Cześć widzowie. Będzie dzisiaj taka bardzo szybka wrzutka zaraz po wrzuceniu materiału o odpowietrzaniu hamulców. Sorki, zapomniałem powiedzieć przy tamtym nagraniu, że jak odpowietrzacie hamulce, to ustawcie jeszcze klamkę w pozycji poziomej. U mnie klamki zbytnio nie są pochylone, więc ja już nie będę poprawiał swojego odpowietrzania. Po prostu brałem to wszystko pod siebie i zapomniałem powiedzieć, że jak ktoś ma klamki bardziej opuszczone, to nie dość, że rower ma być w pozycji prostej, to jeszcze oprócz tego klamki hamulca muszą być w pozycji poziomej. Później jak już wszystko zrobicie tak jak trzeba, to wracacie z powrotem. Tak sobie ustawiacie klamkę jak chcecie. To tak na marginesie. Słuchajcie, zimą robiłem to zawieszenie, pojechałem w trasę, zrobiłem 30 km i powiem Wam szczerze, zaczęło mi znowu trzeszczyć w zawieszeniu. Ostatnio kolega jeden się pyta mnie na wiadomości prywatnej, że zakupił używany rower i że to są jakieś tam trzaski. Tam pomogłem jemu ustawić, powiem nieskromnie ustawić, znaczy on ustawił, ja mu filmik podrzuciłem, jak należy ustawić tam moc w silniku, żeby tak nie szarpało dla jego roweru, a bardziej dla jego żony, która właśnie jeździ tym rowerem. I mówiłem między innymi, że prawdopodobnie trzeszczy mu zawieszenie. I ja zimą odpuściłem, no bo to zima była, ciemno, nie chciało mi się. Teraz poszedłem do garażu i już Wam pokazuję, co zrobiłem. Patrzcie, wybiłem ten nieszczęsny damper cały. Problem polegał na tym, że tutaj wtedy zimą nie mogłem pozbyć się, nie mogłem tej tulejki wybić. Jak ja ją wybiłem? Już Wam pokazuję. Bardzo prosty zestaw naprawczy. Nie brałem kamery już tam do garażu, bo to nie ma sensu. Patrzcie, mamy to. I jak wybijamy taką tulejkę, która, mówię, u innych ona ciężko chodzi, u mnie ona chodzi lekko, ale ja ją smarem teflonowym przesmaruję. I patrzcie, jak ta tulejka wystaje tu, ona nie chce za nic wejść, po prostu posługiwałem się takimi nakładkami do kluczów nasadowych. Czyli tak, najpierw wybijałem tą tulejkę, jak wystawała, żeby po prostu nie zbić tej całej ścianki, żeby nie uszkodzić gwintu. Czyli leciałem tak, później dopasowywałem końcówkę, brałem taką, żeby mi wybiło dalej tą tulejkę. Następnie na imadle to i to już mi pozwoliło na tyle je wybić, że później dostosowałem tak jakąś śrubę i po prostu mogłem to wszystko wybić. Przy okazji, jak już wybiliśmy te tulejki, bo mówię, pierwotnie nie dałem rady wybić tylko tulejki z tego całego dampera. Jak ja już wybiłem te tulejki z tego dampera, to po prostu co? Ja to wszystko przesmaruję Smarem teflonowym. I myślę, że to właśnie w tym damperze powodowały jeszcze te trzaski, bo wszędzie indziej ładnie smar było, ale tutaj nie dałem rady wybić tej nieszczęsnej tulejki. Co ja nie robiłem? Znaczy nie dałem rady, jak póki jeszcze bo ona siedziała w wahaczu i wahacz był przymocowany. Ale kurczę, dobry młotek, dobre imadło. Mówię, musicie sobie tylko dopasować, żeby to wybić, jakbyście potrzebowali tego. Przy okazji pokażę Wam, w jakim stanie są moje tulejki. Dodam, że to są cały czas oryginalne tulejki. Są w takim stanie. Mówiłem, że kiedyś że była jedna pęknięta. W chwili obecnej mam tak, jedną. Mam już prawie dwie pęknięte się wyrobiły, tak? Ale ja je z powrotem założę. Ja myślę, że ja nie mam luzów jeszcze, żebym musiał zmieniać te tulejki plastikowe. A później to tam sobie pomyślimy, jak ta sprawa wygląda. Te tulejki, że dodam, one wchodzą tutaj w te nasze pióro wahaczowe. Z jednej strony pstryk i z drugiej strony. O! I na tym ustrojstwie to się podobno wyrabia i wtedy następują luzy i luzy między tym. No u mnie, mówię, oprócz tych trzasków, które się pojawiły i pojawiły się wtedy zimą i teraz, no nie podobało mi się strasznie. Po 30 km zacząłem tam szarżować po lesie, już kamery nie brałem, no myślę, nie, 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 no tak nie może być, no. Na asfalcie tego nie słychać, ale ja jestem na tyle pedantyczny, że jeżeli chodzi o pojazdy, że u mnie naprawdę musi być na tip-top. I jeszcze moja taka prośba do Was, jako moich widzów. A weźcie może mi podrzućcie jakiś link, teraz Wy dla mnie podrzućcie link do klocków hamulcowych, takich, które Wy stosujecie. Ja już nie mówię, że one muszą być tam najtańsze, że po prostu, żeby były dobre do Engwe, tak? Bo ja mam te klocki, ale chciałbym, powiem szczerze, wypróbować te lepsze, bo odtłuściłem, odpowietrzyłem, ale nie do końca jestem zadowolony z przedniego hamowania. Moim zdaniem wina leży po stronie klocków. Może coś lepszego niż Engwe. Jakbyście mieli jakiś link, to ja bym prosił, a jak po prostu tam nie macie, no to trudno, sam poszukam. Już wtedy będę brał po prostu na wymiar tych klocków takie, znaczy na wymiar to ja sobie sam kupię, no bo wiem, gdzie mogę, ale może ktoś z Was sprawdził jakieś takie lepsze. To powiem tak, od razu kupię do Engwe, no i zapewne do Kukirina zakupię, żeby mieć w zapasie. Mam w zapasie te chińskie, które mi przyszły do Engwe, ale ja je zmieniłem, przejechałem się i nie do końca jestem, tłoczki normalnie, wszystko pięknie, fajnie chodzi, ale one nie tak hamują jak trzeba, pomimo odtłuszczenia.
Albo po prostu już na tyle jeżdżę często Kukirinem, że tam są hamulce żylety, tak? No ale tam są znanej marki Nut. Podobno to jest znana marka. Tutaj jest taka marka znana, nieznana. Hamują, nie powiem, no ale mówię, nie wiem, może po prostu już mam takie wypaczone pojęcie, bo ostatnio dość często się poruszam w pracy Kukirinem. Co za chwilę, jak zdążę, to także zrobiłem test VMAX, którego nigdy nie robię, ale nadarzyła się okazja w terenie zamkniętym, to od razu wrzucę. To tyle, moi drodzy, ja to po prostu co? Wszystko to sklejam do kupy, psikam tym smarem teflonowym na wszystkie strony, a psikamy to wiecie, no normalnie no. No. Jak on tam wylotnie wypływa wszędzie, gdzie tylko można, żeby to wszystko ładnie, nie żałować tego smaru teflonowego. Wszędzie, gdzie te tulejki nieszczęsne chodzą, czy to w tym całym damperze, o, po prostu dzięki moim widzom, dzięki Jackowi, jednemu i drugiemu, wiem, że teflonowy smar jest najlepszy do tego. Więc ja to wyczyszczę ładnie i ja myślę, cała wina była tutaj, bo tutaj nie dałem rady tego wykręcić. Wtedy nie dałem rady i teraz miałem problemy. I po prostu, ja już kiedyś mówiłem, tam było za dużo kleju nawalone. Ja wiem, że u innych, szczególnie u Ciebie, Jacek, ja wiem, że tam był, wtedy u Ciebie właśnie były luzy. No mówiły, że u mnie temu jest klej, to u mnie nie ma luzów, ale wiesz co? Mi się wydaje, że to klej klejem, ale że to jest u mnie mocno sprasowane. A tutaj nawet widać po tulejce, że aż ona na sucho tak chodziła, że widać takie delikatne wżery. Ja to może delikatnie papierkiem jeszcze przeszlifuję. No i wtedy ja to wszystko teflonowym elegancko posmaruję. Wbiję z powrotem i jazda. To tyle z mojej strony. Akurat się temat nawinął, no. Temat za tematem. I pamiętajcie o tej klamce, żeby była przy odpowietrzaniu w poziomie. No znowu, kurczę, niepotrzebnie się spieszyłem, żeby wyjechać. No i zapomniałem Wam powiedzieć, że musi ona być w poziomie przy odpowietrzaniu. Cześć. Czas operacyjny 40 minut. Skutki uboczne: brudne łapy. Skutki pozytywne: uśmiech na twarzy, jak ręką odjął. Nic nie trzeszczy, nic nie piszczy. Nie lubię z takimi rzeczami czekać, robię od razu, więc super. To mówię, wracając do tego starego nagrania. Cofnijcie sobie, jak ja to rozkręcałem, a pokazałem Wam dzisiaj, jak to wygląda po rozebraniu. Tak samo się składa, jak to wybijać. Zwróćcie tylko uwagę tutaj, przy wybijaniu tej tulejki później może pojawić się delikatny problem, że jak próbujecie ponownie zakręcić tak zwaną tą śrubę w tulejkę, delikatnie od góry może być sprasowana ta tulejka poprzez wybijanie i ciężko może będzie Wam nakręcić.
W tę śrubę, więc proponuję delikatnie, żeby nie zerwać, żeby Wam krzywo gwint nie poszedł w tej tulejce, tak? Bo miałem ten problem, była po prostu, <clears throat> pomimo że starałem się dobrać te wybijaki tak jak należy, to troszeczkę końcówka tulejki była sprasowana i wtedy nie chciała się ta śruba się nakręcać, nie? Więc weźcie, zwróćcie na to uwagę przy wybijaniu, żeby to naprawdę no delikatnie, a zarazem mocno to wybijać, żeby nie było później problemu z kręceniem tego wszystkiego. To tyle, trzymajcie się.